Wiesz, co mnie najbardziej bawi, kiedy ktoś mówi, że kupił okazję? To, że gdy przyglądam się temu bliżej, okazuje się, że to nie jest wcale żadna okazja. Po prostu ktoś kupił coś taniego. I to jest duża różnica, bo okazja wcale nie znaczy najtaniej. To tak jakbyś kupił samochód wart 15 tysięcy złotych za 10 tysięcy, a okazuje się, że remont pochłonie większość kosztów, bo każda jedna część kosztuje połowę wartości auta. W nieruchomościach jest podobnie. Nie sztuką jest kupić mieszkanie za 300 tysięcy złotych. Sztuką jest kupić coś, co jest warte więcej lub zarabia więcej niż kosztuje. I to nie tylko dziś, ale też za rok, 2 czy 5 lat. O, przypomniała mi się jedna sytuacja. Jakiś czas temu przyszedł do mnie klient, który mówi: Artur, znalazłem petardę, mieszkanie za 320 tysięcy złotych. Pytam go, no dobra, a ile za to weźmiesz w najmie? Mówi, no jakieś 1500 złotych. Policzyłem to na szybko na kolanie, okazało się, że w ogóle nie wziął pod uwagę, że musi kilkadziesiąt tysięcy dołożyć na remont i wykończenie. ROI wyszło na poziomie niecałych 4%. Poza tym okolica słaba, kiepski dojazd i ciężko w tym miejscu z najmem. A czym w ogóle jest ROI? Jest to stopa zwrotu z inwestycji, a jak ją liczyć? Pokażę Ci w kolejnym odcinku. Wracając do historii ze znajomym. W tym samym czasie wpadła mi w ręce oferta, która kosztowała 380 tysięcy, czyli na pozór 60 tysięcy więcej niż oferta znajomego. Ale ROI można było wyciągnąć na poziomie 8%, czyli dwa razy więcej. Dlaczego? Bo mimo że mieszkanie było dwupokojowe, to miało potencjał podzielenia na 3 pokoje. Lokalizacja była dużo lepsza, bo mieszkanie było położone zaraz przy uczelni. W związku z tym mieszkanie było dostosowane do najemcy, czyli studenta, więc można je było wynająć dużo szybciej i drożej. Dlatego dla mnie prawdziwa okazja to nie coś, co jest po prostu tanie. To coś, co daje więcej niż się spodziewasz. Więcej zwrotu, mniej problemów i krótszy czas obsługi. I wiesz co? Nawet najlepsza okazja nie będzie okazją, jeżeli w ogóle nawet nie wiesz, jak ją policzyć. Dlatego w kolejnym odcinku pokażę Ci, jak w 3 prostych krokach obliczyć stopę zwrotu z inwestycji. Ale zanim przejdziesz do następnego odcinka, pobierz checklistę, dzięki której dowiesz się, czy dana nieruchomość faktycznie jest okazją. Link do pobrania znajdziesz w opisie tego filmu.